Jak możesz chcieć mnie wydać za rystema, Pasha? Uspokój się Nie oczekuj tego ode mnie Niczego przed tobą nie ukrywałam Mówiłam szczerze, co czuję A ty w zamian Nie zapadła jeszcze żadna decyzja To tylko pomysł Więc jak najprędzej o nim zapomnij Nigdy nie wyjdę za rystema, rozumiesz? To nie tylko mój pomysł Sultan wie o wszystkim Niedługo podejmie decyzję. Sultan? To no, jakiś koszmar. Skąd nagle ten pomysł? Kiedy o nim rozmawialiście? Spójrz mi w oczy. Myślisz, że mogłabym ci źle życzyć? Że zrobiłabym cokolwiek, co cię unieszczęśliwi? Więc nie pozwól na to małżeństwo, błagam cię. Nikt nie zdoła się sprzeciwić woli sułtana. Ale bądź pewna, zrobię wszystko, co w mojej mocy, byś była szczęśliwa. Dziękuję. Mam jednak do ciebie prośbę. Przemyśl to, zanim od razu odrzucisz ten pomysł. Może tak będzie dla ciebie najlepiej. Kiedy wszyscy spiskują przeciwko nam rystem.